Bardzo się cieszę, jestem bardzo zaszczycony, że mój wizerunek właśnie pojawi się na jednym z bloków, właśnie na 10 na przy ulicy Hallera i będzie namalowany przez mistrza, pana Roskowińskiego. Cóż, to bardzo, tak jak właśnie, tak jak pani powiedziała, że ta inicjatywa powstała już 2-3 lata temu. Właśnie taka, no można powiedzieć, że stowarzyszenie Nienormalny Białystok, jak zwrócił się właśnie z prośbą najpierw do nas na Facebooku, ale ogólnie właśnie w internecie tak zaczęło szumieć. Chyba głośno po sukcesach piosenki Przez Twe oczy zielone, to było dokładnie 5 lat temu, rok 2014, później Przekorny los, Kochana wierzę w miłość i wiele, wiele, wiele innych piosenek, które właśnie nagrałem, które wylansowałem. I cóż, <laughs> jestem bardzo mile zaskoczony, przede wszystkim zarazem wyróżniony, że moje zdjęcie, moja podobizna właśnie pojawi się na jednym z bloków przy ulicy Hallera.
Proszę Państwa, ja jako artysta z bardzo dużym doświadczeniem sztuki monumentalnej w jakiś sposób muszę zawsze mieć nowe doświadczenia, nowe doznania, nowe formuły. Wspomnieli Państwo, że malowałem różne postacie historyczne, zajmuję się malarstwem historycznym, ale też pan Zenon również należy do polskiej historii, ponieważ świat jest pełen w ogóle murali, które oddają cześć wielkim osobom znaczącym coś w pewnej formie historii. Wydaje mi się, że formuła malowania gwiazd popkultury jest znana w świecie. Jest mnóstwo wizerunków gwiazd i aktorów, i muzyków. W związku z tym to nawiązuje też do tej formy tradycji.
Dlaczego zechcieliśmy wesprzeć tę inicjatywę? Bo to jest przede wszystkim bardzo dobra promocja województwa podlaskiego. Ja chciałem tylko przypomnieć, że pan Zenon Martyniuk jest honorowym ambasadorem województwa podlaskiego. Jest wizytówką, jedną z wizytówek województwa podlaskiego. W związku z powyższym skłoniliśmy się do tego, żeby wesprzeć tę inicjatywę, bo to jest dobra promocja naszego województwa, naszej wielokulturowości, naszych obyczajów.